Właśnie dojechałem do Torunia. Było bardzo ciężko znaleźć jakikolwiek parking. Tam w ogóle zobaczcie, jeszcze wam pokażę, zaraz tam zejdziemy, pokażę wam z bliska. Jakaś ciekawa wystawa aut starych. I przejdziemy się jeszcze na Stare Miasto oraz nad Wisłę. Zobaczymy, co tam będzie ciekawego. Coś pokażę wam, trochę poopowiadam. A więc lecimy.
W pewnym momencie doleciał do mnie przyjemny zapach precli. Nie mogłem się ich oprzeć, więc na spróbowanie kupiłem sobie jednego. Był naprawdę smaczny. Po degustacji rozejrzałem się po paru sklepach w poszukiwaniu pierników, ponieważ być w Toruniu i nie kupić ich to ogromny błąd.
Dobra, wreszcie pojawiłem się w sklepie z piernikami. Kupię sobie coś i idę do następnego obiektu, bo być w Toruniu i nie kupić piernika, no to to jest cud i coś niesamowitego. Naprawdę. A obok dosłownie jest wystawa aut. To to, co tam wcześniej widzieliśmy. Oni przyjechali z tamtego miejsca na rynek Torunia. Więc nieźle. Ale śmierdzi. Niezłe. Tu natomiast mamy więzienie. I tak właśnie kojarzyłem, że tutaj jest więzienie, a zaraz po nim jest uniwersytet. Dokładnie w tamtym miejscu. Zaraz tam przejedziemy. Albo nie. Pójdę może w drugą stronę. Pokażę wam Wisłę, bo Toruń znajduje się oczywiście nad Wisłą i to zaraz wam pokażę. Jeszcze się przejdę wokół tutaj całego Starego Miasta. Zobaczę, czy jeszcze jest coś ciekawego do pokazania wam. I lecimy dalej.
Dobra, jestem teraz w Żabce. Zabrakło mi wody, więc muszę sobie kupić jakąś wodę. Pierwszą lepszą, niegazowaną i tyle. Wisła naprawdę leży bardzo nisko tutaj w Toruniu, a zalało do tego miejsca nawet, więc mocno. Ja bym to pokazał, ale już nie będę się tam wracać. Jest naprawdę niziutko Wisła, a jestem już wysoko. Sami spójrzcie. Raczej widać. Tu jest Wisła. Jest naprawdę nisko, a do tego miejsca normalnie zalało. Więc nieźle. Powiem wam, że jak patrzę na osobę, która skoczyła przede mną, to nawet są fajne emocje. Tynta sobie, zaraz ja tam będę, ale bardzo szybko skoczył. Bo minęło zaledwie kilka sekund od wjazdu na samą górę, więc nieźle. Chyba nic nie zostało mi jak skoczyć. Na dole szarpnie, tak?
12. No bez przesady, nie jesteś jakiś bardzo ciężki. Dużo ciężsi ludzie tu od ciebie skakali, więc oni żyją, ty też przeżyjesz. Patrz daleko przed siebie w horyzont, prosta sylwetka, ręce rozłożone.
Do przodu po prostu się pochylić, tak?
Tak, jakbyś się chciał położyć zmęczony na przykład.
Ja cię.
Działamy, Krzyś. 3, 2, 1, bań.
Słuchajcie, ja już jestem po skoku i wrażenia są mocne, naprawdę. Dostałem taką płytę CD, bo wykupiłem sobie skok razem z nagraniem, z filmem, dlatego też zobaczyliście cały skok z perspektywy skoczka. Także myślę, że coś takiego będzie lepsze niż samo nagranie z dołu. Dostałem taki dyplom, certyfikat pokonania strachu, bardzo fajnie, oraz tą wspomnianą płytkę, całe nagranie. Szkoda, że w ogóle płyta jest, a nie nagrane przez i przegrane na pendrive'a. Dało się, ale za późno powiedziałem o tym gościowi. I w ogóle obok jest też tutaj bardzo fajny park. Ładne widoki, słońce, trawka, pięknie. Jest w ogóle majówka, 1 maja. Co za tym idzie, że jest naprawdę ciepło. I z tym akurat się udało, że jest 26 stopni, więc super. A ja lecę do następnego miejsca, pokazywałem kolejne fajne obiekty. Tu jeszcze widzę kolejną osobę, która skacze i dopiero wjeżdża na górę i zaraz będzie skakać. Ciekawe, ile ta osoba tam będzie, bo ja chyba tam byłem jakieś 4 minuty, może 5. Trochę to trwało. Spodziewałem się, że skoczę od razu. Troszkę wam coś jeszcze nagram panoramy. Nie, ale git. Naprawdę wyszło spoko. Zobaczymy, ile będzie trwało. Trochę wam przyspieszę. <laughs> O kurde, skoczył od razu. <laughs> Ja po prostu chciałem wam nagrać jak najwięcej panoramy i pokazać wam, no, nie to, że się bałem, wiecie, <laughs> jak to jest. A, no i co ja wam jeszcze nie powiedziałem? Zapomniałem, a miałem od razu powiedzieć, to to, że napisali mi jeszcze przed wjazdem na górę 67 tysięcy. Ciekawe, czy to jest numer skoczka, czy może identyfikator, jeśli bym miał dednąć. Ale nie, myślę, że to bardziej chodzi o numer skoczka, tak bardziej w przybliżeniu.
W Warszawie stoi imponujący pomnik Mikołaja Kopernika, wielkiego astronoma urodzonego w 1473 roku w Toruniu. Zmarł w 1543, opracowując rewolucyjną teorię heliocentryczną. Ponadto w Toruniu również można zobaczyć jego pomnik, co pokazuje, jak ważną postacią był w historii nauki.
Zajmuje właśnie 16. miejsce w ilości osób, które mieszkają
W mieście, jakim jest Toruń, i się zamotałem. Ale chyba rozumiecie. 200 tysięcy ludzi mieszka w Toruniu. Jest to bardzo dobry wynik, jak na tak małe miasto, bo na przykład w Warszawie mieszka 3 miliony osób. Podejrzę, jeżeli się nie mylę, możecie mnie poprawić w komentarzach. Zostanę tu jeszcze do zachodu, bo jest naprawdę tu pięknie.
This is a man's world. This is a man's world. But it wouldn't be nothing, nothing without a woman or a girl. You see, man made the cars to take us over the road. Man made the train.